Kolejne małe centra kultury lokalnej, jakimi są wiejskie świetlice, powstają w gminie Ożarów. Samorząd pozyskał środki zewnętrzne i dokładając swoje, buduje kilka świetlic. W ramach zadania rozbudowuje także bibliotekę w Ożarowie i świetlicę w Sobótce. Na świetlice, które są niezbędne do organizowania różnych form spędzania wolnego czasu, rozwijania zainteresowań i integrowania lokalnej społeczności, oczekują mieszkańcy każdej miejscowości.
W momencie uruchomienia Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące piętnastym roku zobaczyliśmy, jak duże zainteresowanie jest mieszkańców tym, żeby się wspólnie spotkać, żeby można było przeprowadzić też no, formalne rzeczy, czyli wybory sołtysa, jakieś spotkania.
Nie było problemu ze spełnieniem oczekiwań mieszkańców miejscowości, gdzie były remizy lub inne budynki użyteczności publicznej. W kilkunastu miejscowościach takich obiektów nie było i trzeba je budować od podstaw.
Mamy kilkanaście miejscowości, gdzie nie mamy żadnego budynku. Spotkania odbywają się najczęściej w domach u sołtysów czy u poszczególnych mieszkańców, co ma swoje plusy i minusy. Nie wszyscy chcą pójść do, akurat do tego domu, więc sukcesywnie od tamtego czasu nabywamy nieruchomości na gminę, na własność gminy.
Gmina Ożarów pozyskała na budowę obiektów kulturalnych dziewięć milionów pięćset tysięcy złotych.
Przygotowaliśmy taki projekt budowy dziewięciu świetlic. To są świetlice od trzydziestu pięciu metrów kwadratowych do stu dwudziestu do stu trzydziestu metrów i do tego jest też bibliote-, rozbudowa biblioteki w Ożarowie. Udało nam się ten, na ten projekt dostać dofinansowanie w ramach Polskiego Ładu. W sumie to jest około dziewięć milionów, dokładka z budżetu około milion, więc to bardzo dobre, dobry sposób finansowania.
Obiekty są budowane w nowoczesnej technologii. Mają dużą salę, aneksy kuchenne, zaplecze sanitarne.
Robimy obiekty, które już w pełni spełniają dzisiejsze standardy, czyli to są dobrze ocieplone budynki, wszystkie są z dachami spadowymi, nie robimy stropodachów, robimy wszędzie ogrzewanie podłogowe, robimy fotowoltaikę, pompę ciepła.
Koszt budowy metra kwadratowego to około osiem tysięcy złotych. Obecnie budowane i rozbudowywane są obiekty w miejscowościach.
Grochocice, Tominy, Julianów, Janów, Śródborza, Śródborze Zawada, Sobótka, rozbudowujemy tam remizę, świetlicę i remizę O S P oraz Ożarów Biblioteka.
Po rozbudowie budynek biblioteki stanie się bardziej funkcjonalny.
To ma być też tam taka czytelnia z prawdziwego zdarzenia. Chcemy też tam ulokować salę obrad Rady Miejskiej, żeby te warunki, jakie powinniśmy spełniać w dwudziestym pierwszym wieku, żeby było miejsce dla widowni, żeby było miejsce dla sołtysów, Nie tylko tak jak teraz, że jest miejsce praktycznie dla radnych.
Teren wokół budynków jest zagospodarowywany, powstają place zabaw, siłownie zewnętrzne, altany grillowe. Na etapie przygotowania są świetlice w miejscowościach Wlonice i Karsy. Jerzy Strzyż, S T V Info.